Ja jestem Twistera, jak możecie zauważyć, jestem w End City. Dokładnie tak. Jestem w End City. Doszedłem sobie tutaj. Dobra. Specjalnie sobie wszedłem, tutaj się podbudowałem, żebym nie miał tego achievement, achievementu. I dobra, idę na początku rozwalić shulkery, ale że no potrzebuję po prostu shulker boxów. Naprawdę schody to były the best trap ever. Dobra, rozwalę sobie te dwa shulkery. Nie dasz mi lewitacji, co ty? Chory? Coś jest. Dobra, dał mi lewitację. Nie no, nie bij, no. A, bo on jest tutaj i się na mnie wypala. Nie ruszysz. Nie no, idealnie. Jeszcze trzy się na mnie uwzięły. Fajnie było wykorzystać jakoś tego levitationa. Czemu oni mnie biją? Ale była z digla. Ci też. O patrz, masz mnie uderzyć i z Thornsów się zabił.
Mogę sobie to użyć, żeby wylecieć tu. Teraz to się kończy, a ja to robię tak. Dobrze. Uderzyło mnie to i teraz sobie zostanę tu. Dobra, skończcie, skończcie. W efekcie chcę zrobić wiadro. Dobra, jest git. Muszę teraz zrobić tego shulkera. Jest. Zgon. Na Tornsu się zabił, naprawdę. Dobra, dawaj to. Okej, mogę już mieć jednego shulkera. Boksa. Dobra, teraz muszę zrobić skrzynkę, z tego co pamiętam. Muszę dać dwa T. Jest shulker box. Dobra, jest koks. A, i sobie jeszcze nie włączyłem tego, że mi się itemy zapisują, przez co yy, jak będę miał elytrę, bo ja tutaj jakieś pół godziny szukałem tego i nie chciałbym tego na filmie robić, dlatego jak będę miał elytrę, to po prostu skoczę do Voida i jak możecie zauważyć, jestem przygotowany idealnie pod elytrę. Skoczę po prostu do Voida i zginę i będę u mnie na tym upośledzonym domu, w tym upośledzonym domu. Ile jeszcze mam użyć? U, to nie mogę już spamić. Statek, to tutaj pójdziemy jako ostatni. Banery by się przydało mieć, bo nie ukrywajmy, ale nie są aż takie niefajne, bo są wręcz fajne po prostu. <gasps> Ale mnie zrobił, ja to rozwaliłem, a on mi przywalił. Dobra, wydropiło? Looting trzy tu jest.
I znowu muszę parkura se robić. Serwer się zapisał przy okazji. A, jakoś wyjątkowo nie jestem z szefem z Discorda. I jeszcze jedno. Napiszcie w komentarzu, uwaga, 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 takie coś jak hashtag skisłe mleko albo siadłe mleko. To jak kto woli. Ale musi być hashtag siadłe albo skisłe mleko. To wtedy, jak napiszcie właśnie takie coś, to dodam, tutaj jeszcze musicie spełnić warunek, czyli dołączyć do mojego serwera na Discordzie. Serweru. A wtedy to już tylko wystarczy, że yy, będziecie na tym serwerze i ja wam dam I P na ten serwer jakby. No a jeżeli chcecie się tu znaleźć, no to naprawdę git. I trzeba mieć Minecrafta. Tu jest ten zgredek, zapomniałem, że tutaj są zgredkowie. U. <laughs> No to sobie zrobiłem wiadro. Dobra, idę zabić tego zgredka. Przeteleportuję się chyba. Dobra, jest. Co by tutaj wziąć? Tu jesteś. Dobra, dawaj, walnij mnie z tego. Z tornsów się zabił moich. Jeszcze tylko gdyby moje tornsy miały looting, to było naprawdę git. O. Dobra. Tu już sobie tam zaraz zajdę. Ale takie jakieś dziwne ten city, takie upośledzone. Tylko jedna wieżyczka. Przynajmniej jest statek. I to ja lubię. Dobra. Dobra, jest, powinno to dropnąć. Nie dropnęło? Czemu nie dropnęło?
To fajne wiadro, widzowie, bardzo fajne. No mi się podoba. Głowa smoka tu była, zapomniałem. Dobra jest. Jest. I co tutaj jest? Healing. Healing, by the way. Shulker tu powinien być i jest. Dobra, jest, wydropił. Okej, co to jest w skrzynkach? Nie no, syf. I syf. Dobra, to jest elytra. Dobra, to jeszcze sobie wezmę. Albo nie. Dobra, mam elytrę. W sumie to zrobię tak. Albo nie. Zrobię w ogóle jeszcze mądrzejsze zagranie. Dobra, jest łeb smoka. Big Brain plus milion I Q. I teraz z tego chesta, żeby nie marnować drewna, robię kolejnego shulkera, do którego wkładam wszystko. Ma dobra, shulkera w shulkera nie mogę włożyć. I teraz mogę sobie pozbierać już stąd wszystko. Wiem, że to jest straszny syf, ale przynajmniej to.
Wypadnij. Jest, wydropił. Siema. Dobra, jeszcze jedno w sumie zrobię. Bo nie widziałem tutaj nigdzie, żeby było. Obsydian. Potrzebuję osiem. Aha, <laughs> dobra. Przypomniało mi się, jak się robi tego. To muszę jeszcze sobie do Netheru pójść. Dobra, no ale nie wiem. Do Netheru pójdę może w kolejnym odcinku. Mm. Ui, ale faza. Ale tu mi zabrało dużo. A ja jedzenie schowałem. Dobra, takie średnie ten city, ale przynajmniej jest elektra, więc jest git. Starczą, żeby przeszkadzała. Zabyni. Dobra, dlatego, że mam automatyczne zapisywanie ekwipunku, robię tak. dwanaście tysięcy punktów. <gasps> Respawn. Jestem ze wszystkimi moimi itemami znowu tu. A więc mogę założyć tutaj tak. I co, w następnym odcinku muszę się przeprowadzić stąd, bo to co to jest, to jest jakaś wiocha. Polecę sobie tutaj. Na luzie. Kurde, gdzie to jest tu? Dobra, jest git. Jestem tu.
Moje buty żyją? Żyją. <laughs> Dobra, nie, nie udało mi się wiadro, co za obciach. Dobra, obciach, bo mi się wiadro nie udało. Straszny obciach. A więc takim oto właśnie nieudanym wiadrem kończę ten odcinek. Jeszcze możecie się napatrzeć tutaj na to. Co? Nic mi nie zadajesz. Dobra, zaczął mi zadawać. Ale właśnie takim oto Monsters is near. Dobra. A więc właśnie takim oto od, yy, końcem odcinka nieudanym wiadrem kończę ten odcinek, w którym były poszukiwania elytry. No, widziałem już End City, po prostu zwiedzałem End City. I co? Mm, do następnego, cześć.